Mikołaj i Marcin. Powinien być makaron, bo też na M, ale niestety nie ma. Znaczy jest, ale jadłem niedawno. Za to będzie smażony ryż z tofu i warzywami. Dziękuję Wam za kawę, życzę Wam smacznego. No i ja zabieram się za jedzenie. Ponieważ do Parku Narodowego na wyspie Cat Ba nie da rady dostać się inaczej, no dostałem się posiadaczem tej oto przepięknej Hondy Airblade razem z przepięknym różowym kaskiem. Kosztowało mnie to z pełnym bakiem 150 tysięcy dongów, czyli tradycyjnie niewiele. A wszystko to po to, by wstąpić do krainy mniej więcej takich widoków. To jest oczywiście po drodze, także do parku dojedziemy. Park trochę zwiedzimy. No to zaczynamy. Weźmiemy sobie taki łatwiejszy szlak, bo i tak trzeba będzie się wspinać w górę. I już, a potem zobaczymy jakieś jaskinie jeszcze. W sumie mam dużo szczęścia, ponieważ tylko jest jeden autobus turystów i oni już zostali w tyle, poszli zwiedzać jakieś muzeum. A ja za to prosto, samotnie i ze spokojem, oglądając sobie przepiękne widoki dookoła. No to zdaje się, mamy ostatni punkt cywilizacji i zaraz będziemy musieli się zacząć wspinać. Tam właśnie się udajemy. Ścieżka prowadzi jedna w lewo, nawet prawie niewidoczna, a tam chyba jest inna ścieżka, ale raczej nieużywana. No to w takim razie idziemy. Chciałem tylko dodać, że zawsze w lewo.
Dobrze, że ostrzegli, bo i tak nie mam zamiaru się śpieszyć. Ale tu naprawdę jest mocno. Powiem tak, to wejście robi robotę. A i tak będziemy się wspinać i wspinać. Być może nawet do samego szczytu. Ale naprawdę jest to swego rodzaju wyzwanie. Ale jest też tutaj bardzo ładnie. Tu jest tak, że tą wspinaczkę można by było kręcić non-stop, cały czas. To jest po prostu świetnie. Tyle mam do powiedzenia, ale chyba przestaję już mówić. Tylko się wspinam dalej, bo nie jest to najprostsza wyprawa. A tak na marginesie, to ciekawe, kto naniósł tutaj tyle płyt, kto wybudował tutaj te schody, bo jak patrzę na nie i patrzę na skalę, na wysokość i tak dalej, i tak dalej, to jest to niezła robota. To na pewno nie Wietkong. Może amerykańscy jeńcy wojenni w ramach odbudowy kraju po wojnie amerykańsko-wietnamskiej. Może. Mam wrażenie, że jesteśmy na ostatniej prostej do wejścia na szczyt. Chociaż może prosta to dużo powiedziane. No nic. W drogę! Tak jak mówiłem, nic nie jest prosta. No i to jest chyba ta ostatnia prosta. Chociaż prosta, ale dość wyboista. A nic, wspinamy się i za jakieś pół godziny <laughs> będziemy na szczycie. Do zobaczenia.
Góra z wieżyczką okazała się nie być ostatnią górą, okazała się nie być też najwyższą górą. Tam jest jeszcze wyżej i właśnie tam idziemy. Przed wyprawą do jaskini postanowiłem się jednak posilić, bo w sumie nigdy nic nie wiadomo, a w jaskini na pewno nic do jedzenia nie będzie. No więc zestaw podróżny, smażone tofu, dwie bagieteczki, stoliczek, piękne okoliczności przyrody. No i smacznego. No to wchodzimy do groty, właściwie kierujemy się do groty, ale wpierw czytamy parę zdań o kodeksie cywilizowanego turysty. Kierując się mądrościami nabytymi w dzieciństwie, zawsze myślałem, że jaskinie są pod ziemią. A tu nagle okazuje się, że musimy znowu wejść pod górę. I to całkiem niezły kawałek drogi. No to idziemy.
Czasami, żeby przejść z jaskini do jaskini, trzeba się naprawdę nieźle schylić. O, i przejść prawie że na czworakach. Ale jakoś nam się udało.
No i chyba wychodzimy. To był dobry pomysł. Zobaczenie tych jaskiń naprawdę robią wrażenie. Ja nie znałem takich rzeczy przedtem. Nie widziałem, nie miałem okazji bywać. W związku z czym ja jestem zadowolony. Wygląda to ładnie. Wrażenie robi niesamowite. No i co więcej powiedzieć. Warto wziąć ten skuter i przejechać się tutaj i do parku, i do tych jaskiń. Wychodzimy. Jak widzicie, stąd można odpłynąć parostatkiem w piękny rejs. No może nie do końca parostatkiem, tylko kutrem albo taką bardziej wykwintną łodzią lub też specjalnymi barkami przystosowanymi do tego. Ale na pewno można wypłynąć w rejs piękny. Restauracja nie jest w 100% wegańska czy wegetariańska, ale Maciej, Paweł, przecież nie będziemy chodzić ciągle do tej samej restauracji. Znaczy ja muszę ciągle chodzić do tej samej restauracji, więc idziemy na obiad tutaj. Ryż z warzywami wjechał pierwszy. Trzeba będzie go zjeść. Na wierzchu całkiem spora porcja, na wierzchu suszona cebula. To zaczynamy. Maciej i Paweł, dziękuję za kawę. Wegańskie po wylądowało i w takim razie jest komplet.
Wylądowała jako drugie, trochę niezgodnie ze sztuką, ale to nie nic. Smacznego. Według legendy dawno temu na trzech plażach tej wyspy wypłynęły trzy ciała zamordowanych kobiet z dynastii Trang. Wyłowiono je, pochowano je, postawiono im kapliczki i od tego czasu ta wyspa nosi nazwę Cat Ba, czyli Wyspa Kobiet. No to Ita, jedziemy w takim razie z jedzeniem. Zapraszam Cię na ostatni mój obiad na wyspie. Pierwsze będzie to makaron z kiełbasą grzybową. A do tego zjemy sobie jeszcze to. Taką pyzę nadziewałem. Zapraszam Cię na obiad. Dziękuję Tobie serdecznie za kawę. No to zaczynamy od makaronu. Wygląda całkiem nieźle. I jest go całkiem sporo. Smacznego, Ita. No i Ita, na stole wylądowała także kluseczka, którą u nas nazwalibyśmy swobodnie pyzą, bo taka to jest robiona na parze, dobrze nadziewana i nawet całkiem spora. I na pewno będzie smakować. Więc mówimy też smacznego po raz kolejny. Okej, to ja już powoli opuszczam Cat Ba. Jutro w południe mam autobus. Czy polecam? Tak, polecam. Poza sezonem jest tu tanio. Pokój w hotelu kosztuje $10, skuter kosztuje 4 dolary na dzień. Jest przepiękny park narodowy, który można eksplorować. Są piękne plaże, na których można się wylegiwać. Jest także całe zaplecze hotelowo-gastronomiczne. No i absolutnie darmowe widoki takie jak te.